Bramka długości boiska do siatkówki, a broni jej trzech napastników z maskami na oczach. To gra goalball, czyli piłka ręczna dla niewidomych i niedowidzących. Wrocławska drużyna z ośrodka szkolno-wychowawczego dla niewidomych przygotowuje się właśnie do Pucharu Śląska, a potem Mistrzostw Kraju. Z trenerem Wacławem Falkowskim i zawodnikami Przemkiem i Patrycją rozmawiała nasza reporterka Grażyna Wiatr.
Trzeba wyrzucić piłkę dźwięczną, która ma w sobie dzwoneczki. W tym momencie zawodnicy rzucają się i bronią tej bramki.
To jest chyba jedyny sport na świecie, w którym jednocześnie bramkarz jest napastnikiem.
Szybka reakcja, po prostu bronienia i rzucenie szybciej piłki do przeciwnika. Dużo uczymy się orientacji, wyostrzamy słuch.
Jakim to trzeba być zawodnikiem, żeby być dobrym w tę grę?
Odporny na ból, no i po prostu szybkim.
Nie wolno się bać piłki, trzeba przyjmować, atakować i tak jakby żyć tym sportem, żeby móc coś w nim osiągnąć.
A osiągnąć można sporo, bo polska reprezentacja razem z wrocławianami w składzie będzie też walczyć o udział w kolejnych Igrzyskach Paraolimpijskich. A zobaczyć goalball na żywo będzie można już 15 marca we Wrocławiu podczas Pucharu Śląska.